Kochani, witam Was w trzecim odcinku na moim kanale. Z racji tego, że zrobiło się coś no smutnego, no po prostu miałam piętnaście subskrypcji, teraz ma, nagle mam jedną, nie wiem, po prostu usunęło mi subskrypcję, co jest naprawdę dla mnie dziwne i po prostu niefajne. W ogóle wrzuciłam tam te filmiki, co wcześniej dwa wrzuciłam, musiałam je wrzucić od nowa i robię daily, codziennie wrzucam odcinki i po prostu dwa dni temu wrzuciłam jeden, potem wczoraj wrzuciłam drugi i teraz następny wrzucę, dzisiaj wrzucę, wrzucę trzeci. Więc zapraszam do oglądania. No ale podkreślę będę nastrój, żeby był bardzo super, y, tutaj nastrój, żeby był super, a nie smutny, tylko bardzo szczęśliwy. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kopertę. Jest to naprawdę bardzo, bardzo łatwy proces, bo żeby to zrobić, jest potrzebna tylko jedna zwykła kwadratowa kartka. Oczywiście kartki są prostokątne zazwyczaj, więc po prostu sobie utniecie kawałek nożyczkami i być, żeby była kwadratowa. I na samym początku zginamy w ten sposób, żeby był taki trójkąt, karteczkę naszą. Robimy tak też z drugą stroną, żeby było tak z dwóch stron. Jak już mamy pozaginane w ten sposób wzdłuż, teraz obracamy tak kartkę. No i tutaj zaginamy do, do środka. W ten sposób zaginamy do środka. No i tak samo z drugą częścią. No i wychodzi nam takie coś, jak tak zrobimy z dwóch stron. No i zapomniałam powiedzieć, potrzebny jest klej. Zaginamy jeszcze tutaj w tą stronę. W ten sposób właśnie. Zaginamy, żeby nam wyszło. I tutaj musimy, tutaj w tych różkach, musimy to tak przykleić. Jak już zakleicie to tutaj, no to macie już prawie gotową kopertę. Jeszcze wystarczy zgiąć tylko tutaj. W ten sposób wystarczy to zgiąć. No i to wystarczy, że tylko włożycie do środka. A jak wrzucicie to do środka, no to już jest po prostu proces gotowy. Możecie coś tam do środka dać, wysłać komuś, coś zrobić. Kopertę tę można też modyfikować na różne sposoby, doklejać, naklejać, wycinać, docinać, namalować, nie wiem, wszystko po prostu. Można też zrobić z tego kalendarz adwentowy, czyli tutaj macie różne numerki. O, na przykład jeden i coś tam włożyć, dwa i coś tam włożyć i po prostu komuś podarować. Możecie porobić różne wzory i po prostu wszystko z tego zrobić, z tych kopert. Więc jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z moimi filmami. Dziękuję, do widzenia!